Żydzi, pedali, artyści. Jeżeli Polak za granicą tobie nie pomógł, to już ci pomógł. Że Polacy to jest fajny naród, ale, ale ludzie to ku? Coś takiego Pilsudzki powiedział? Cześć, mam na imię Lena i jesteście na kanale dziewczyny, która przyjechała do Polski z Kazachstanu. I dzisiaj poruszymy taki niebezpieczny temat, bo będziemy mówić o wadach Polaków. Nie chciałam za bardzo zrobić takiego odcinku, ale po pierwsze, niektórzy z Was prosili. Po drugie, po prostu ku woli sprawiedliwości, ponieważ skoro opisałam zalety, to warto też powiedzieć o wadach. Wady to taka rzecz, oczywiście większość nie chce tego słyszeć, nie lubi. Nadal odcinek o zaletach uważam za <laughs> bardziej godny polecenia, bo patrzymy, co mamy mocne i idziemy w tym kierunku, ale dla ciekawskich, dla odważnych, dla tych, którzy są skłonni do samorefleksji i chcą poznać jakieś inne zdanie osoby z zewnątrz, ponieważ mówi się ze strony widać lepiej. Kiedyś mi się bardzo spodobało takie określenie, ja nie mam wad, ja mam obszary rozwojowe. Jak Wam się taki pomysł podoba? Też po części natchnieniem posłużył mój ostatni odcinek na Wszystkich Świętych, gdzie czytając komentarze było bardzo łatwo prześledzić pewien nurt, pewne cechy narodowe, których za chwileczkę opowiem. Ku woli wstępu siedziałam, wymyślałam i było mi ciężko, więc zasięgnęłam troszeczkę pomocy internetu, poczytałam, jak sami o sobie piszecie, jak Polacy oceniają sami siebie i dużo się ciekawych rzeczy dowiedziałam. Z jakąś częścią się zgadzam, z jakąś częścią się nie zgadzam. Przed chwileczką był mąż i też mu to pytanie zadałam, czy może mi szybko powiedzieć, jest Polakiem, czy może mi szybko powiedzieć pięć wad Polaków. I on mi powiedział, że to jest narzekalstwo, że to jest taka kłótliwość, że za dużo z polityką, wszyscy są, mają takiego bzika na polityce i nie pamiętam, co jeszcze było dwie, ale dobra, zaczynamy po kolei. Tak, narzekanie. Jeżeli chodzi o narzekanie, to rzeczywiście coś takiego jest. Myślę, że sami zauważacie. To się głównie sprowadza nawet do podstawowego pytania, kiedy pytamy się, jak leci, to jakaś część osób zamiast powiedzieć, że super i ekstra, jest skłonna bardziej powiedzieć, że stara bida albo jakoś leci, jakby narzekając. Mnie bardziej niż mówienie, o tu jest wada, tu jest wada, mnie bardziej fascynuje psychologia, mnie bardziej fascynuje, dlaczego tak jest, co za tym idzie, jakie korzyści ewentualnie osoba, osoba czerpie z tego, że nie mówi, że u niej jest wszystko dobrze. Napiszcie mi. Mieszkając na Malcie, staliśmy na przystanku rodzice, czekając na dzieci i tam był typowy Anglik. Zawsze taki uśmiechnięty, a ponieważ miał żonę Polkę <laughs> i wiedziałam, że nie zawsze tam jest wszystko dobrze, to ja zadałam mu pytanie, czy ty naprawdę zawsze taki, tak zawsze u was jest wszystko dobrze? Dlaczego wy zawsze odpowiadacie, że jest wszystko dobrze, jak nie zawsze wszystko jest dobrze? I on wtedy się zamyślał i powiedział, nie no, rzeczywiście czasami nie jest dobrze. Na przykład pogrzeb. Jakby pogrzeb podał jako jedyny powód, kiedy możesz, masz prawo ponarzekać. W innych wypadkach Ja myślę, tak jak wspomniałam, że Polacy mówią, że jest tak sobie, czy nawet się nieraz prześcigują w tym, u kogo lepiej, tak, u kogo gorzej, przepraszam, że typu ja złamam rękę, a ja dwie, widzisz, jestem lepszy, jakby moje odczucie to jest takie, że no z tego coś musi być, tak, czyli nie wiem, ktoś się może będzie nade mną litować, albo jestem taki nieszczęsny, no to teraz dostanę więcej uwagi, przez to na mnie będzie skupiona, a może żeby ktoś inny ci nie zazdrościł, mówisz, że nie wiem, ciężko mi tutaj jest powiedzieć, pomóżcie mi, napiszcie, kiedy wy, jeżeli macie taką tendencję, że mówicie, że stara bida, to co wy, co wy chcecie tym osiągnąć, bo ja myślę, że za każdymi słowami stoi jakiś ukryty, głębszy sens. How are you? I'm fine. No chyba, że how are you? Yes, I how. Ja myślę, że nas tak chowają ze szkoły podstawowej, przynajmniej w mojej tak było, że wszystkie błędy były podkreślane na czerwono. Tylko gdzieś wyczytałam, że lepiej, a dla naszej psychiki i bardziej motywujące jest to, żeby podkreślać nie błędy, ponieważ wtedy nasz mózg koncentruje się na porażce, bo widzimy, co było źle, tak? Test był duży, błędów było dziesięć, ale i, i przez ten czerwony kolor koncentrujemy się na błędach. Tylko na tym, co wyszło nam najlepiej. Jak się uczyliśmy pisać literki z córką, to ja w linijce literek nie podkreślałam to, co było źle, tylko podkreślałam na zielono to, co było najlepsze. I jej to zostało do dzisiaj, kiedy ona coś robi, mówię: mama, co z tego wszystkiego jest najlepsze? Widzicie? Gdzie uwaga? Gdzie uwaga? Dobra, lecimy dalej. Polityka. Ja wiem i dużo pisaliście o tym, jak polityka jest ważna dla Polaków, dlaczego jest ważna i to rozumiem z jednej strony, a z drugiej mam takie, być może to jest moja tylko taka subiektywna opinia, nie wiem, napiszcie. Zauważyłam, że nieraz ten temat polityki jest poruszany wtedy, kiedy ja na przykład bardziej bym chciała i czuła porozmawiać o czymś bardziej osobistym. Na przykład jeżeli w rodzinie jest jakiś problem w relacji, ktoś się nie odzywa, ktoś się gniewa, to ja czułam nieraz, że przy stole jest tak, że zamiast na przykład mówić, a co tam u brata, a co u syna, a co ty czujesz, a na co się gniewasz, a może jakoś tam się zbliżymy, coś porozmawiamy głębiej, to jest na przykład łatwiej porozmawiać o polityce, bo to jest temat taki, no po prostu, generalnie łatwiej jest porozmawiać o czymś, z czym nie masz bezpośrednio do czynienia i na co zwalasz swoje wszystkie winy. Na przykład masz problem w rodzinie, ale najlepiej powiedzieć, że a to wszystko przez, jak to tam jest takie powiedzenie, jak coś się stało, to kto temu winien? Żydzi, pedali, artyści. Wszyscy się łączymy, nic tak nie łączy jak wspólny wróg, tak? I pogadamy, pogadamy, tylko że od tego, od tego, że my o tym pogadamy, może się nic nie zmienić, a cała polityka i te wojny, jak już tak idą szerzej, mi się wydaje, że wszystko zaczyna się właśnie od domu, tak? Jaką mamy tam relację między sobą.
Lecimy dalej. Mówienie kochanie dla, do osoby, której mało znasz. To może być w ogóle jakaś obca osoba w sklepie. Dla mnie to słowo kochanie, czy tam pocałunek na pożegnanie, przywitanie, to jest bardziej zarezerwowane do bliższych osób i to jest takie jakby odbieranie temu mocnemu słowu jakiejś takiej wartości. No jakieś koleżanki, nawet niekoniecznie lubiące się, tak, do siebie tak się zwracają, o kochanie, co tam u ciebie? No to ja czuję takie mm, zgrzyt, taki pim, pim, czerwony guzik, że nie, tutaj nie ma żadnego kochanie pomiędzy nimi, to dlaczego do siebie mówią to kochanie? Tak, rusofobia. Ogólnie nie tylko rusofobia, taka ksenofobia. Myślę, że niektórym, nie mówię o wszystkich, tak, niektórym można to przypisać. To było dobrze widać na tym, na komentarzach pod ostatnim filmikiem, gdzie zapaliłam znicze, jak się okazało, nie na tym cmentarzu, co trzeba. <laughs> Zapaliłam znicze na cmentarzu żołnierzy radzieckich i się zaczęło, tak? Przy czym kłóciliście się pomiędzy sobą i czasami padało bardzo ostre słowo, bardzo mocne krytyki, nawet jakiś tam bluźnierstw, wytykań. Ja czułam w tych komentarzach strach, zagrożenie, tak? Taka nieufność. Ty jesteś obca, ty nam zagrażasz. Nawet niektórzy mówili, zwracając się do mnie, wy zabijaliście, wy mordowaliście, tak jakbym ja to robiła, tak? Jakby nie ma tego takiego oddzielenia, nie ma, jest po prostu takie bardzo ogólizowanie wszystkiego, co uważam za niebezpieczne w jakiejkolwiek dziedzinie. Tak? Oczywiście z tą taką ksenofobią spotkałam się w podstawówce polskiej, gdzie miałam no, różne sytuacje, tak? Ale też na przykład taką, że tam chłopak krzyczał na cały korytarz, na cały głos, zdzierając gardło, tak stojąc obok mnie, w moją stronę, że nienawidzę ruskich, wy do siebie. Wtedy jako dziecko ciężko było to zrozumieć, co ja takiego zrobiłam, ja, Lena konkretnie. Staram się sama konkretnego człowieka oceniać, i, a nie dopinać do tego całe, całe to, to takie coś. I a propos jeszcze ciekawostki, właśnie w tych wszystkich świętych ktoś mi powiedział, że no wszyscy święci, czyli zmarli, najbardziej się cieszą, kiedy jest zgoda, kiedy się nie kłócimy, tak? A ja wyobraźcie sobie, we wszystkich świętych dostałam też od kogoś z osób piszących pod filmem pierwszy raz w życiu groźby, takie groźby, które mogłabym zanieść na policję. Człowiek opisał dokładnie, co ze mną zrobi, w jaki sposób mnie zabije, co zrobi moim krewnym. Czyli nawet do takiego stopnia jest strach. Ja bym to nazwała strach, bo jest tylko albo miłość, albo strach. Jeżeli jest strach, to idziemy w taką walkę i agresję. Tak, kompleks Polaka. Ja o tym się dowiedziałam, um, będąc w Polsce już, nigdy o tym nie słyszałam, od samych Polaków, że jest jakoby jakiś kompleks Polaka, że Polacy czują się niepewnie w stosunku do innych e, krajów i ogólnie, że jakby nie doceniają siebie, nie są pewni swojej wartości. Ja tego w ogóle nie mogę zrozumieć, szczerze mówiąc, po dzień dzisiejszy, bo ja nie widzę żadnych powodów, dla których Polacy by mieli się tak czuć, więc w ogóle jest mi ciężko to zrozumieć. Ja nawet szukałam historycznie, słuchajcie, nawet Wam na potwierdzenie przeczytam parę cytatów.
No skąd to się wzięło, tak? Skąd się wzięło, że na przykład, nie wiem, Polak pojedzie do Francji i ma kompleks e, Polaka? Dlaczego? Ktoś mi może napisać to? Jeszcze kiedyś mi pewien Polak powiedział, że... To ja muszę, muszę to znaleźć, aż mnie teraz zaintrygowało. Że Polacy to jest fajny naród, ale, ale ludzie to ku? Coś takiego Pilsudzki powiedział? Pilsudzki powiedział o Polakach. Naród wspaniały, tylko ludzie ku. I też Pilsudzki, tak? Zakompleksieni Janusze, rozdarcie między romantyczną tradycją a brakiem wiary w swoje możliwości. Bolesław Prus. Żadni z nas Francuzi północy, a po prostu banda brudasów. No, powiem Wam szczerze, że mi się nie, nie za bardzo to czyta, bo wydaje mi się, jak ktoś jest przywódcą, to powinien bardziej chyba swój naród, nie wiem, motywować czy chwalić, nie wiem, podkreślać na zielono. Podoba mi się, jak Polacy źle o sobie mówią, nie podoba mi się to. Ktoś napisał z Was, że jeżeli Polak za granicą tobie nie pomógł, to już ci pomógł. To też jakiś fenomen niesamowity dla mnie, bo wydaje mi się, że jak jesteś za granicą, tak, i widzisz swojego, no to jest, czujesz się lepiej, raźniej, że o, jest ktoś, e, możesz się z nim zaprzyjaźnić, być jakby w tej wspólnocie. Ja miałam taką sytuację dziwną. Mieliśmy na Malcie, powiem Wam, ona jest taka dosyć prywatna, no ale nie będę mówić tutaj nazwisk. Na Malcie pewna para polska rozkręciła biznes, sprzeda- sprzedawała polskie jedzenie i w pewnym momencie, no kiedy oni zyskali dosyć dużą grupę klientów, praktycznie wszędzie już ich znano, tak i na Gozo, i na Malcie, a w pewnym momencie oni prowadzili ten biznes jako małżeństwo. Mąż wykłada do sieci, <clears throat> czyli bezpośrednio do wszystkich klientów, do wszystkich ludzi, post, gdzie bardzo źle wypowiada się o swojej żonie, która zrobiła to i tamto, nazywa ją słowami takimi najgorszymi, jakie można wyobrazić w stosunku do kobiety i on to wykłada, tak? Myśląc, że nie wiem co myśląc. I to było, ja wtedy pomyślałam sobie, <laughs> jak to ten słynny ksiądz, że pięknie się Pan przedstawił przed milionami słuchaczy, tak? Ponieważ um, często ktoś, kto w ogóle nie ma pojęcia o tym, tam, gdzie jest Polska, czy jacy są Polacy, on będzie teraz oceniał Polskę na podstawie ciebie. I to jest bardzo ważna, uważam, że taka misja, jak, jak jesteśmy gdzieś w obcym państwie, zachowywać się w miarę tak, żeby nie było wstyd. Żeby po was nie oceniano potem całego narodu. Przy czym mężczyzna się spodziewał, że chyba większość stanie po jego stronie, ale była reakcja raczej odwrotna. Także rzeczywiście być może coś takiego jest, że jakoś Polacy za granicą tak sobie nie pomagają, nie wiem, ale szkoda, szkoda powiem Wam, bo no szkoda, no nie, nie powinno tak być, mi się wydaje. No dobra, to już wszystko żeśmy już omówili, czy nie?
Tak, jest jeszcze taki mit Polaka, że to jest pijak i złodziej. Tutaj też Wam ciekawostkę opowiem. Były badania w Niemczech prowadzone na różnych, znaczy Niemcy oceniali inne narodowości i Polak z Rosjaninem szli równo, łeb w łeb, noga w nogę, bo Polaków oceniono na pierwszym miejscu jako złodziej, a na drugim jako pijak, a Rosjan odwrotnie, na pierwszym jako pijak, na drugim jako złodziej. Widzicie, jacy jesteśmy <laughs> bracia. <laughs> Tak Niemcy ocenili. Tak, jeszcze wiecie co? Jeszcze na taką stronę weszłam tutaj i też pan Polak, <laughs> pan Polak katolik, wypisał sześć wad Polaków. Tak, i on to wymieniał tak: megalomanię, czyli skupienie się na własnej doskonałości, samozadowoleniu, czegoś to ja nie potrafię, na czym to ja się nie znam. Jest powiedzenie, rzeczywiście Polak potrafi, tak? Czyli w języku też jest pewna zawarta informacja zawsze o narodzie. Potem jest życie ponad stan, zastaw się, a postaw się, tak? Czyli tam możemy oszczędzać, ale kupujemy sobie jakiś super Mercedes, czy o dużo osób z Was pisze, gdzie ty mieszkasz, co to za mieszkanie, co to za kazachski wystrój. <laughs> To mi się podoba, kazachski wystrój. Ciekawe, czy osoba w ogóle kiedyś była w Kazachstanie. Słuchajcie, no ja mieszkam, na, na głowę mi nie kapie, więc się cieszę. <laughs> No, że jest na przykład super ładny dom i tak dalej, samochód, tak żeby było widać, że jest na bogato. Następnie tutaj jest wymieniona ksenofobia, no to już poruszaliśmy, tak, czyli lęk wobec obcych. Taka, a to też mąż mi wymieniał tą cechę jako czwartą. Teraz mi się przypomniało. Zaściankowość jest wymieniona. Mówi się, że przyzwyczajenie jest drugą naturą, ale przecież nie kosimy trawy kosą i nie chodzimy w onucach. Nawet nie wiem, co to są onuce. Pieniactwo, to nawet takiego słowa nie znałam. Pieniactwo to jest wytaczanie spraw sądowych, zwłaszcza z błahego powodu lub chorobliwa skłonność do dochodzenia rzeczywistych lub urojonych krzywd. Tak, zgadzam się tutaj w stu procentach. Ja to zaobserwowałam często wśród moich nawet znajomych. W jakichś sytuacjach takich dla mnie błahych ktoś na przykład podawał kogoś do sądu i to mnie tak zawsze dziwiło, że tak jakby taka chęć powalczyć, pokłócić się. W komentarzach to nieraz widzę, tak? Nawet nie chodzi o to, co tam do mnie ktoś pisze, tylko między sobą, że są dwa różne poglądy i osoby zaczynają się tak, jakby sprawia im to satysfakcję. Właśnie niestety obawiam się, że to po prostu jako taka rozrywka może być narodowa, że to sprawia satysfakcję. Taki jakby takie szabelki, tak? Robimy sobie taki turniej, kto tutaj kogo. No mówię, no każdą wadę można jako i zaletę rozpatrywać, zależy z jakiej strony patrzeć. Ze strony widać czasami lepiej, ale nie wiem, czy to znaczy, że to trzeba zmieniać, czy coś. Mi się wydaje, że fajnie jest przyznać nieraz coś, o ile człowiek jest w stanie sobie przyznać, bo nie każdy chce, tak? Niektórzy lubią się upierać przy swojej racji. Przypomniał mi się pewien profesor fizyki, który przez całe swoje życie głosił, no uczył jakiejś tam teorii fizyki i pod koniec jego życia, jak był już staruszkiem, okazało się, że ta teoria jest niesłuszna. No, przyszli nowi, obalili to, znaleźli coś innego i on miał dwa wyjścia. Zaprzeczać, bo po-, potwierdzenie tego, że to, czemu nauczył tam przez sześćdziesiąt lat, jest nieprawdą, to było równoznaczne z uznaniem, nie wiem, życie na marne, tak, stracone lata.
Ale on, co świadczy dla mnie o tym, że, że był rzeczywiście wielkim profesorem, on podszedł do tego z pokorą, zrozumieniem, no, tym nowym pogratulował i po prostu powiedział, wygląda na to, że przez całe życie się myliłem. Ale być może nawet tak jest, ale zobaczcie, on to przyznał. On był w stanie zobaczyć, był nadal otwarty mimo wieku, tak? Był w stanie przyjąć tą nową e, prawdę. I to jest fajne. Ja myślę, że jakbyśmy też o, o sobie mogli mm, przyjąć jakąś prawdę, tak? Obiektywną, subiektywną, to też y, to by było na naszą korzyść. To wszystko na dzisiaj. <laughs> Taki ryzykowny odcinek. Mam nadzieję, że teraz nie zasypiecie mnie. O, jesteśmy wspaniali, co ty tu mówisz o nas? Ja myślę, że przede wszystkim pamiętajmy o tym, że nie ma wad, tylko są obszary rozwojowe. A pamiętajmy też o tym, że nie ma żadnej ogólizacji, tak? Nie można ogólizować, każdy człowiek jest pojedynczy, indywidualny i to absolutnie nie dotyczy każdego. Um, tak w ramach ciekawostki i równowagi do poprzedniego odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!